Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmysło i dzisiaj na kanale mamy klawiaturę Razera. I wiecie co? Zdałem sobie sprawę, że ja chyba klawiatury Razera nie testowałem, nie wiem, od trzech, czterech czy nawet pięciu lat. Naprawdę, szmat czasu temu miałem okazję sprawdzić klawiaturę Razera. To była wtedy klawiatura, którą pożyczyłem od kuzyna. Dzisiaj mamy taką oto ślicznotkę. To jest klawiatura Huntsman V trzy Pro Mini. To jak widzieliście po tytule tego filmu, mnie zwłaszcza interesuje funkcja Rapid Trigger, która znajduje się w tej klawiaturze. Słyszałem różne opinie, momentami skrajne i stwierdziłem, że chciałbym sam to sprawdzić. Więc tak, jak wygląda unboxing klawiatury Razera? Ulala. Tutaj jest i nasza ślicznotka. O, nie jest ona przesadnie ciężka, nawet jest sporo lżejsza niż bym się spodziewał. I tutaj w zestawie mamy jeszcze takie oto kablisko, ale tych kabli tutaj będzie, ale zobacz, to są takie kable, takich nie mam.
A, to wiadomo od razu od czego.
Widzisz? Wiadomo już do czego, nie? <laughs> Jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, którą ja muszę sprawdzić, słuchajcie.
Pieniędzy przypadkiem nie wysłali.
Nie, nie, to jest coś lepszego niż pieniądze, czekaj. O właśnie, to. Naklejki. Takie naklejki dostaniecie tylko z klawiaturą albo z myszką.
Albo z AliExpress.
Tutaj mamy szczotkowany aluminium i to nie jest akurat żaden plastek, to jest faktycznie metal. Od spodu akurat nic szałowego, plastikowa podstawka i tutaj mamy takie nóżki z dwustopniową opcją regulacji kąta nachylenia. Ja się tutaj będę odnosił na pewno do klawiatury Wootinga, bo to jest przede wszystkim taka rzecz, która jest najbardziej zbliżona pod kątem technicznym. Co by jednak nie mówić, no to ta klawiatura Razera jest lepiej wykonana niż Wooting, którego ja mam. Chociaż sama klawiatura, jak tak na szybko słyszę, to pod kątem stabilizatorów, no nie jest jakaś szałowa, tak? Mówimy tutaj jednak o klawiaturze mainstreamowej, która jest dobra pod kątem technicznym, pod kątem software'u, no ale wiadomo, ona nie będzie brzmiała tak jak jakiś custom, którego sobie sami poskładamy, plus sobie jeszcze elegancko sami nasmarujemy stabilizatory czy przełączniki. I tutaj słuchajcie, mamy eleganckie przełączniczki Razera, które nazywają się Analog Optical generacji drugiej i to są przełączniki, które wymagają czterdziestu gramów do aktywacji, są to przełączniki liniowe. Ale słuchajcie, są to przełączniki analogowe, które nie dość, że mają dostosowany punkt aktywacji, który możemy zmieniać o jedną dziesiątą milimetra. Są to naprawdę bardzo precyzyjne przełączniki i tutaj mamy taki zakres od zero przecinek jeden milimetra do czterech milimetrów. I to właśnie na tych przełącznikach dzisiaj chciałbym się najbardziej skupić. Na tym, co one umożliwiają i na funkcji Rapid Trigger. Tu chodzi po prostu o to, że jeżeli na przykład gramy często w tytuły e-sportowe, tak, poruszamy się naszą postacią na wsadzie, to możemy chcieć, żeby przycisk został odczytany jako aktywowany, gdy wciśniemy go już kilka milimetrów.
Ale także, co jest istotne w funkcji Rapid Trigger, to to, że gdy wciśniemy przełącznik do oporu i w momencie, gdy już zaczniemy puszczać ten klawisz, nawet te kilka, tą jedną dziesiątą milimetra, to on powinien zostać od razu odcięty, co powinno nam dać większą precyzję i szybszy czas reakcji w tytułach e-sportowych. I to jest bardzo fajna funkcja, którą coraz więcej klawiatur z tego segmentu premium zaczyna wprowadzać i jest ona rzeczywiście odczuwalna w grach. Natomiast co mnie z perspektywy tego filmu interesuje, to to, jak wygląda konfiguracja tej funkcji w software'ze od Razera i jak ona faktycznie wypada w rzeczywistości. Czy te opóźnienia są porównywalne z Wootingiem? Może są lepsze, a może są gorsze. I to sobie dzisiaj sprawdzimy na testach. Zrobimy sobie teraz test audio. Więc jeżeli chodzi o brzmienie tej klawiatury, to nie jest to jakiś fantastyczny dźwięk. Jak mówiłem, stabilizatory pewnie gdyby je przesmarować, to brzmiałyby sporo lepiej. Natomiast to nie brzmienie jest najistotniejsze w tej klawiaturze. Tutaj chodzi o prędkość, chodzi o software. No i zobaczmy, jak to wszystko śmiga. Nie wspomniałem o tym chyba wcześniej, ale to jest klawiatura, która nie jest bezprzewodowa. Ona może działać tylko i wyłącznie po kablu. Zresztą tak samo jak Wooting, on nie ma też funkcji wirelessa. O to w tym chodzi, żeby to była klawiatura jak najszybsza, więc ma sens, że ona jest po kablu. Dla mnie to nie jest duży problem, nawet gdy mam klawiatury bezprzewodowe, to najczęściej tak czy siak używam ich po kablu. Dobra, zabieram tą klawiaturę na testy i widzimy się za moment.
One eternity later.
Potestowałem sobie tą klawiaturkę, no i oczywiście porównamy ją do chyba jego największego konkurenta na ten moment, czyli do Wootinga sześćdziesiąt H E. I tak myślę, że wizualnie nawet jak patrzycie na te dwie klawiatury, to wyglądają one dość podobnie i w istocie są podobne pod kątem funkcji, ale jeżeli chodzi o faktyczne opóźnienia i to, jak Rapid Trigger działa w jednym i drugim, to za moment sobie też do tego przejdziemy. Ale skupmy się najpierw na Razerze. Jeżeli chodzi o Razera i samo korzystanie z klawiatury, było spoko, Rapid Trigger działał dobrze, software działał dobrze, natomiast mam jeden taki zarzut co do samego hardware'u, którego nie da się na ten moment poprawić. Otóż w tym miejscu zwykle na klawiaturach znajduje się Alt, prawda? My często korzystamy w Polsce z prawego Alta do wprowadzania polskich znaków. No przynajmniej ja mam taki styl pisania. Ale na tej klawiaturze w tym miejscu jest przycisk F N. I przez te dwa tygodnie, jak korzystałem z tej klawiatury, nie umiałem się po prostu do tego przestawić i momentami doprowadzało mnie to do furii, bo robiłem mnóstwo literówek, bo intuicyjnie pamięcią mięśniową po prostu wciskałem ten klawisz, myśląc, że to Alt, gdzie Alt w rzeczywistości znajduje się tutaj. Jest to trochę inny układ niż w większości klawiatur sześćdziesięcioprocentowych, a trochę takich miałem okazję przetestować, ale jeżeli ktoś z Was nie używał nigdy innej klawiatury sześćdziesięcioprocentowej, to być może nie będzie dla Was to problem, ale zwracam na to uwagę. I tak już wyprzedzam komentarze, niestety nie da się tego przebindować, żeby F N było w tym miejscu, a Alt był w tym miejscu. Akurat F N jest jednym z tych przycisków, których nie można przebindować. A szkoda. Przejdźmy jednak do mięsa, czyli do software'u i do Rapid Trigger. W Razer Synapse, czyli aplikacji, w którą sterujemy sobie tą klawiaturą, mamy oczywiście mnóstwo funkcji, jeżeli chcemy sobie przebindować klawisze, sterować podświetleniem i tak dalej. My jednak skupimy się na zakładce, która nazywa się Actuation i tutaj mamy kilka domyślnych profili, jak nasze przełączniki będą się zachowywać. Ja sobie akurat to dostosowałem. Na wsadzie i spacji ustawiłem sobie punkt aktywacji na poziomie zero przecinek siedem milimetra i Rapid Trigger na największą czułość, czyli na zero przecinek jeden milimetra. Gra się na tym bardzo dobrze. Jeżeli patrzymy pod kątem gamingowym, to funkcja ta działa poprawnie i klawiatura również dowozi. Mam jednak wrażenie, że ta dokładność, jaką Razer podaje, czyli te zero przecinek jeden milimetra, to nie do końca jest aż taka. Ja bym powiedział, że to jest bardziej takie zero przecinek dwa zero trzy milimetra, jeżeli chodzi o takie moje subiektywne odczucia. Nie bardzo mam jak to zmierzyć na ten moment, ale wydaje mi się, że ta czułość, ona nie jest aż taka, jak Razer podaje. I przyznam się bez bicia, że zagrałem trochę gier w Overwatcha i zmieniałem sobie klawiaturę to na Razera, to na Wootinga. I prawdę mówiąc, to ja w moim stylu grania nie byłem w stanie wyczuć, która klawiatura ma niższe opóźnienia. Ja chyba gram po prostu na trochę zbyt niskim poziomie, żeby faktycznie aż takie niuanse wykryć. Nie znaczy to jednak, że jeżeli ja tych niuansów nie czuję, to że nie da się ich zmierzyć. Jest to troszeczkę podchwytliwe i ciężko jest zmierzyć tego typu rzeczy, więc, e, ja napisałem sobie taki bardzo prosty programik w Pythonie, gdzie gdy mieliśmy przyciśnięty klawisz, to tło było czerwone, a gdy puściliśmy klawisz, to zmieniało się ono na niebieskie. Jest to program, który ma no bardzo dobre opóźnienia, tak? No jakby tam nie jest w ogóle rysowana żadna grafika trzy D. No i my skorzystaliśmy z monitora, który ma trzysta sześćdziesiąt herców i z kamery w iPhone'ie, która nagrywa w dwustu czterdziestu F P S-ach w slow motion. No i powiedzmy takim chałupniczym sposobem próbowaliśmy zmierzyć, jaki faktycznie jest ten czas reakcji end-to-end, zarówno w Wootingu, jak i Razerze. Nie jest to rzecz super precyzyjna, bo jednak robimy to ręcznie i mamy tolerancję czterech milisekund, bo nagrywamy to w dwustu czterdziestu F P S-ach, ale przeprowadzając wiele prób, no jesteśmy w stanie wyciągnąć jakieś wnioski. I z tych testów, które zrobiliśmy, wynika, że no Wooting jednak będzie szybszy, gdy mamy włączoną funkcję Rapid Trigger, bo tam opóźnienie end-to-end wynosi okolice dziesięć milisekund, gdzie na Razerze wynosi siedemnaście. Z kolei gdy Rapid Trigger mamy wyłączony, na Wootingu jest to około czternaście milisekund, na klawiaturze Razera są to okolice dwudziestu milisekund. Więc tak, z tych prostych testów wyszło nam, że Razer będzie wolniejszy o siedem milisekund od Wootinga. Natomiast powiem Wam tak, ja realnie tak subiektywnie nie byłem w stanie tych różnic odczuć. Nie znaczy to jednak, że tych różnic nie ma, bo udało nam się to zmierzyć. I faktycznie, jeżeli ktoś z Was gra kompetytywnie na bardzo wysokim poziomie w F P S-y czy w jakiejś osu, do tego macie trzystusześćdziesięciohercowy monitor, to rzeczywiście być może będziecie w stanie te różnice wyłapać. No i jest jeszcze kwestia ceny. Ten Huntsman Mini kosztuje dziewięćset trzydzieści złotych. Jeżeli chcielibyście sobie zamówić klawiaturę Wootinga ze strony producenta, kosztuje ona osiemset czterdzieści złotych. Natomiast tak, na pewno jeżeli chodzi o Razera i korzyści, jakie daje ta klawiatura, jest ona po prostu moim zdaniem lepiej wykonana. Mamy możliwość regulacji kąta nachylenia, mamy troszeczkę lepsze materiały niż w Wootingu, no i tak organoleptycznie to ta klawiatura jest troszeczkę bardziej premium. Jednak jak z samych tych nie do końca precyzyjnych testów moich wynikło i bardziej precyzyjnych, które przeprowadziły inne redakcje, Wooting jest faktycznie szybszy niż Razer o te kilka milisekund. No i prawdę mówiąc, to jeżeli chodzi o software, to ten u Wootinga bardziej mi pasuje. Z tego powodu, że on jest po prostu w przeglądarce, nie musi chodzić cały czas, a Razer Synapse, no co by jednak nie mówić, zajmuje się wieloma rzeczami naraz, obsługuje mnóstwo sprzętów, no i siłą rzeczy jest po prostu trochę bardziej ociężały niż to, co ma Wooting. Powiem Wam, cieszę się bardzo, że miałem okazję przeprowadzić sobie ten test, porównać, jak wyglądają te opóźnienia, mimo że nie była to najbardziej precyzyjna rzecz na świecie, ale fajnie, że mam teraz perspektywę i cieszę się, że miałem okazję to sprawdzić. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie na temat tych dwóch klawiatur, którą Wy byście wybrali do grania. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.